Ozdrowieńcy w Polsce wzbudzają silne emocje, wiele osób liczy, że ich liczba wzrośnie. Dyskusję budzi sam termin. Gdy pojawiły się o pierwszych osobach w Polsce klasyfikowanych w ten sposób, minister zdrowia Łukasz Szumowski tonował nastroje, jak sam przyznał, to osoby, którym ustąpiły objawy. Ale nie są do końca zdrowe. Jednak teraz M Z chętnie klasyfikuje je jako osoby wyzdrowiałe. Ozdrowieńcy w Polsce, wiceminister powiedział całą prawdę. Wiceminister zdrowia przekazał ostatnio mediom informacje na temat obecnej ilości ozdrowieńców. Jak sam powiedział, mamy niemal osiem przecinek pięć tysiąca, dokładnie osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt dwa osób wyzdrowiałych w Polsce. Potwierdzonych testów na koronawirusa jest już niemal dwadzieścia tysięcy, dokładnie dziewiętnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Oznacza to, że czterdzieści procent z zarażonych to ozdrowieńcy. Jak sam wiceminister zdrowia przekazał, nie jest to zły wynik. A na tle innych państw wypadamy dosyć dobrze. Podobny odsetek jest obecnie na świecie. Biorąc pod uwagę globalną ilość zarażeń, na ponad pięć milionów przypadków, już dwa miliony zakwalifikowano jako zdrowe, co również daje około czterdzieści procent. Koronawirus na świecie, Polska na tle innych państw według strony Worldometers, obecnie najwięcej zarażeń jest w Stanach Zjednoczonych. Bo potwierdzonych przypadków odnotowano już niemal jeden przecinek sześć miliona, z czego niemal dziewięćdziesiąt pięć tysięcy zmarło i ponad trzysta siedemdziesiąt tysięcy wyzdrowiało. Zaraz za Stanami z największą ilością zarażeń znajdują się Rosja, Brazylia, Hiszpania i Wielka Brytania. Ponadto w statystyce, w której wyliczono przypadki zachorowań na każdy milion mieszkańców, Polska zajmuje dopiero siedemdziesiąt osiem miejsce. Warto jednak zaznaczyć, że pierwsze miejsce zajmują państwa, które nie mają nawet miliona mieszkańców, Watykan czy San Marino, więc pozycja Polski jest na pewno zaniżona. Następny artykuł.